Cześć, jestem Lilia. Witam Was w moim 11 odcinku i dzisiaj Wam opowiem, co dać na ściółkę kurom i jak zacząć od hodowli i to, co Wam obiecałam w poprzednim odcinku, czyli opowiem o moim psie i kocie, ale zanim Wam to powiem, to dwie rzeczy Wam chcę powiedzieć, że jak dobijecie na tym kanale 50 subskrypcji, to zrobię dla Was niespodziankę, odcinek.
To ja jestem ciekawy, co to jest.
I też zrobię wam konkurs. I po prostu by trzeba wysłać paczkę, na przykład dla kur albo coś po prostu o kurach. Coś takiego.
Chyba na ten, ale co, kiedy tą paczkę? Na święta, czy co?
Nie! Macie dużo czasu do 7 kwietnia.
A co jest 7 kwietnia?
Moje urodziny.
Żartujesz.
Mhm.
O ja, no dobra.
I chciałaś mi taką... Jeśli chodzi o adres, gdybyście chcieli wysłać mi tą paczkę, to jeśli chodzi o adres, to proszę napisać na... Jak to się nazywało?
No nie wiem, wiadomości prywatne na YouTubie?
Tak, na wiadomości prywatnej na YouTube.
No dobra, dobra.
No dobra, ale teraz nie o tym.
Idziemy do kurnika, czy nie?
Tak, teraz na pierwszy wyjdzie. Kto pierwsza wyjdzie?
Idź tam otworzyć drzwi.
No dobra. Tutaj była niespodzianka, kto pierwsza wyjdzie. Tutaj może, dobra? Kto pierwsza wyjdzie kto? Albo kto nie? O! Karola i Fajna.
Chyba remis był, co?
No, szybko. Remis. Fajans i Karola. A jest jakieś jajeczko? Nie. Ale dzisiaj ją posprzątam na pewno. A jakby co? Na ściółkę najpierw by trzeba dać troszkę ziemi okrzemkowej na dno, potem troszkę trocin, takich zwykłych tutaj widać. I na sam koniec trochę siana i tak po prostu zostawić. I tak powinno,
No bo najważniejsze jest, żeby miały co?
żeby miały dobre warunki.
A jakie to są dobre warunki?
Muszą mieć zawsze wodę czystą, muszą mieć zawsze jedzenie.
No. A ściółka jaka musi być?
No właśnie, po prostu byliśmy, bo wilgoć była.
Błąd zrobił.
Na tym polega problem.
Aha. No tak.
Ale teraz daliśmy dobrze, czyli najpierw troszkę ziemi okrzemkowej, potem troszkę trocin takich o.
Teraz jest lepiej, nie? Mhm. Tak. Mhm.
I
I na końcu trochę sianem przykryć.
tak. A ja polecam jeden kanał.
Ty kanał polecasz?
Co ja? No.
Jezu, jaki?
Do kurnika Zika.
Kurnik Kazika?
Mhm.
O, i co tam ciekawego jest?
No tam też nagrywa o kurach, ja to oglądam.
No. I on ma dużą wiedzę, nie? Fajnie posłuchać kogoś takiego. No, pozdrawiamy serdecznie.
Teraz wam powiem, jak zacząć od hodowli kur. Najpierw to by trzeba tak zbudować kurnik, tak normalnie. Na przykład to taki podobny do naszego, nie?
To ten. I ile czasu trwa taka budowa?
Z 2 miesiące.
Dobra. A powiedz mi, ile kosztuje robocizna, żeby takie coś zbudować?
Nie no.
To za darmo?
Nie. Nie no, weź. Bardzo dużo.
Bardzo dużo. No dobra, no.
Ale przynajmniej jest kurniczek.
Mamy deski, powiedzmy, kupione, czyli budujemy kurnik, tak? Później trzeba zbudować do niego co?
Wybieg.
Wybieg, tak?
Musi być wybieg.
No.
Wybieg nawet musi być większy od kurnika, bo wtedy muszę po prostu mieć dużo powietrza. Bo one tak na dużych fermach, takich na przykład na dużych fermach to mają po prostu klatki i nie wypuszczają ich na dwór w ogóle i po prostu
Mhm. Mm. Czyli to można byłoby porównać do takiej sytuacji, jak ty byś miała cały czas siedzieć w swoim pokoju.
no, ale tam nie mają powietrza, one no wzdychają ciągle.
Niewygodnie im tam jest.
No, ale o, wypuszczę je tu akurat sobie, nie? Chodźcie, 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 chodźcie. No, one już przyzwyczajone, żeby tu przyjść sobie. Na przykład na dużych farmach to one nie mają fajnych klimatów.
Mhm. A powiedz mi, czy ty planujesz rozszerzyć to stado? Będzie ono większe niż 3 kury?
Tak, na pewno.
Masz takie plany?
Tak.
No dobra, dobra, dobra.
A na przykład w tym konkursie to na przykład by można mi też wysłać jajka lęgowe, które wyznaczyłam na poprzednim odcinku.
Tak? No dobrze, dobrze. No zobaczymy. No jakby przyszła jakaś paczka, to na pewno pokażemy, tak?
Tak. Jeśli oczywiście będzie zgoda. Jakby co, to proszę napisać na paczce, czy można otworzyć na odcinku, bo pewnie niektórzy nie chcą.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. No dobra, no dobra, dobra.
Ale gdyby się zgodzili, to chętnie bym odpakowana.
No rozumiem, rozumiem, dobra.
No oczywiście, gdyby można... I oczywiście te osoby, co mi wyślą tą paczkę, to pozdrawiam serdecznie.
Serdecznie pozdrawiamy.
A te osoby, co mnie zasubskrybują, to do 50 subskrypcji, to też serdecznie pozdrawiam.
O.
I niedawno było 29 subskrypcji, a teraz 32, więc też dziękuję bardzo.
<laughs> No widzisz. To twój kanał się rozrasta.
No.
Mhm.
Nie, kurki? Dzięki, że mi w tym pomagacie. A teraz wam może pokażę zdjęcia właśnie
A co ty tam masz? Co to za zdjęcia?
mojego kotka i pieska.
Aha, a co z nimi?
I wam bym chciała je przedstawić.
No to dobra, przedstaw.
No to pierwszy będzie może mój kotek. To jest Iwcio. Ma na imię właśnie Iwcio.
Ile ma lat?
Ma z 15.
Uuu, to całkiem sporo.
Ma 15 lat i jest teraz zwykły dachowiec.
Tak? A widziałaś, jak kiedyś chodzi po dachach? No.
On po prostu jest cały czarny, tu ma taką podbródkę i tutaj takie białe i ma takie białe skarpetki.
Mhm. Mhm, fajny jest.
I bardzo lubię, jak ktoś go głaszcza, wtedy aż mruczy, tak się składa na brzuch.
A poluje na myszy?
Nie no, on jest już za stary chyba.
Ja to pamiętam, jak on kiedyś przyniósł mysz do domu, ją wypuścił i uciekła za meble w kuchni i później musiałem rozłożyć 3 pułapki, żeby ją złapać.
I złapała się?
Złapałem.
Uff. A to jest Szarkuś. Dobrze go znacie.
No czekaj, poczekaj.
Jest naszym taki mieszaniec.
Pszarki!
Szark.
Dzień dobry, witamy cię, kolego.
No, na żywo mogę pokazać. Iwcia wam nie pokazałam na żywo, bo by mógł uciec.
No, no, cieszysz się, tak? Piłkę przynieś lepiej, piłkę przynieś. No gdzie jest piłka? Szukaj piłki, szukaj.
Nie wiem. Tam jest. Szark! Szark, zobacz! No, leci.
No. No dobra, to jest Szark. I powiedz mi, skąd on tu się wziął?
No, opowiem wam historię tego.
No, proszę bardzo.
Bo pamiętam, gdy miałam 4 latka i byłam w przedszkolu, a nawet może 3, to po prostu przyszedł do domu, gdy byłam w przedszkolu, taki chudy,
Wow. Aha. Mhm. Ja mogę podpowiedzieć, że to był początek roku, prawda? Mhm.
chudy, rudy, mały piesek.
<laughs> Rody. No.
Przyszedł za bramę i podszedł do naszego domu. Tak po prostu pewnie szczeknął, tak mi się wydaje.
Mhm.
I moja babcia przyszła do drzwi i zobaczyła mojego psa, właśnie Szarka.
Mhm.
Oj, Szark, Szark, Szark. I dała mu najpierw jedną
Coś do jedzenia? Chleb.
chleb taki, dwa kawałki.
Mhm. Jedną kromkę chleba, czy jeden kawałek chleba, tak?
Nie, po prostu na patelni takie położone, rozkruszone.
Wow, ciepłe jedzenie dostał.
I potem drugie. I potem babcia go wzięła do domu.
Mhm. Aha.
I jak wróciłam z szkoły, to chciał mnie ugryźć nawet.
Co ty?
No, ale potem już mu to przeszło. Trochę warczał na mnie, ale...
No. Warczał? Się bał może ciebie, wiesz?
A potem jak wy wróciliście z pracy, mama i ty, to wtedy To wtedy po prostu ty zobaczyłeś jego charakter.
Mhm. <laughs> I co?
I po prostu go wzięliśmy i tak dalej, i tak dalej, aż tu się przyzwyczaił.
<laughs> No tak. Pies się przyzwyczaił, jest z nami, jest członkiem rodziny teraz.
Chodź, Anku, chodź, chodź, Szark. Tak. Bo lubiłam wtedy rekiny jeszcze i dlatego go nazwaliśmy Szark.
Mhm.
A może jeszcze może pokażę wam, jak posprzątam kurnik, założę rękawiczki i jeszcze ziemię okrzemkową im dam.
Shark, tak jest. Dobra.
Niektórzy jak nie chcą na to patrzeć, to mogą sobie przewinąć.
Okej.
No to idziemy po ziemię okrzemkową. Wezmę sobie takie wiaderko, myślę. Oj, nie no. O, to. Po prostu ziemia okrzemkowa powoduje to, że po prostu kury nie mają robaków. Jeśli chodzi o dziewczynkę, to właśnie zobaczyliśmy takie pomarańczowe robaczki ją popryskaliśmy takie specjalne.
Mhm.
Na chwilkę będziecie musieli poczekać albo na chwilkę to zatrzymam, aż dojdę do kurnika, bo to trochę potrwa, jak będę łapać kurę. Jesteś bardzo łagodna. Moja kochana. Tak. Oj. No to tutaj mi tą ziemię okrzemkową.
Ja trzymam. Ja trzymam.
Nie, ja sobie wezmę, bo tutaj to zrobię. Nie? Jak ty ładnie śpiewasz. Ty no. Muszę cię tak pokruszyć. Nie wyrywaj się, ja ci nic nie zrobię. Ja ci nic nie zrobię. Ja ci nic nie zrobię. No, już po wszystkim. Już po wszystkim. Już po wszystkim. No to resztę to nie na odcinku posypię, ale na pewno posypię kiedy indziej. I no, to może do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do następnego. Nagrywam jeszcze raz, bo zapomniałam wam coś powiedzieć, co będzie do wygrania.
O, a co?
Wygra ta paczka, która mi się najbardziej spodoba i będą mogły wygrać 3 paczki.
Aha. Czyli będzie pierwsze miejsce, drugie miejsce i trzecie miejsce, tak?
Tak.
Za pierwsze miejsce jaka jest nagroda?
Za pierwsze miejsce będzie Będą 10 jajek.
Za drugie?
Nie, 10 jajek i autograf Szalone Kury i ja. Drugie miejsce 5 jajek i taki mój autograf.
Dobra. No. <laughs> Aha.
A trzecie miejsce będzie do wygrania też 5 jajek i po prostu i jakieś tam cukierek.